Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak w prosty sposób zrobić swój avatar podobny do tego, który widzisz teraz na obrazku. Więc zaczynamy. Odpalamy naszą przeglądarkę internetową i wpisujemy taki adres strony avat.ar.com. Na tej stronie możemy zrobić swój avatar. Na samej górze wybieramy, czy nasz avatar ma być mężczyzną czy kobietą. Ja wybiorę mężczyznę. W pierwszej rubryce wybieramy Heads, czyli głowę. Będzie to ogólny zarys twarzy. Następnie Eyes, czyli oczy, Ears, czyli uszy, Mouth, czyli buzię, Noses, nos, Eyebrows, brwi, Hair, włosy, Beards, brodę, Glasses, okulary i Hats, czyli nakrycia głowy i wszystkie tym podobne. Oczywiście, jeżeli wybieracie włosy, możecie zmienić kolor włosów, klikając na ten kwadracik i wybierając swój kolor. Możecie zrobić tak samo w przypadku brody, brwi i uszu. Jak widzicie, na tle naszego awataru powstała taka ramka. Możecie ją sobie dowolnie powiększać i pomniejszać. Jeżeli nie chcecie, żeby ta ramka tutaj wystąpiła, klikacie Crop Image pod naszym awatarem. Jeżeli chcecie, żeby wasz avatar miał tło, klikacie Include Background i wybieracie kolor waszego tła. Kiedy już skończyliście tworzyć wasz avatar, możecie go zapisać, klikając Save Image. Tutaj klikamy Yes i wybieramy miejsce, gdzie ma być zapisany nasz avatar. Po zapisaniu możemy go zobaczyć. Tak oto wyszedł nasz avatar. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do oceniania i komentowania tego filmiku na YouTube oraz do subskrypcji mojego kanału. Na razie.